Dzień dobry, dzień dobry, nazywam się Marta <laughs> i kocham chodzić po górach, oj, jak słoneczko nam świeci, najgorzej. Jesteśmy tutaj, ponieważ z Dawidem i z Kasią kończę mój główny szlak beskidzki.
Machamy?
Zostało nam magiczne 45 km, które zrealizujemy dzisiaj i jutro.
Swoje odstać trzeba.
Ruszyliśmy przed chwilą z Wołosatego i to babie lato już się chyba skończyło, bo chociaż jest ciepło, to liści na drzewach brak. Zobaczymy, może wyżej będzie trochę lepiej. No, przyjechaliśmy tutaj po jesień, po liście.
Dzisiaj i jutro skończymy ostatnie 45 km. Pokonamy odcinek z ośrodka wypoczynkowego w Smerku do Wołosatego.
No tak, postaram się jakąś mapkę wstawić. No ale właśnie główny szlak Beskidzki, tak? Dlaczego w Beskidzki, a my jesteśmy w Bieszczadach?
<laughs> Główny szlak beskidzki to 500 km albo 517, zależy o...
Ło, i ty to wszystko zrobiłaś?
Tak, zrobiłam to.
Ale harpagan.
Zależy według której tam historii. Ciągnie się od Beskidu Żywieckiego, Makowskiego, Niskiego do Bieszczad. Z Ustronia do Wołosatego.
Daleko jeszcze?
Za tam, za górą.
Za którą? Mówiłaś to 3 góry temu.
Dzień dobry, dzień dobry. Co pani tu robi?
Dzień dobry, zwiedzamy oto te nasze piękne Bieszczady.
Polskie.
Piękną, złotą jesień.
Dobre, bo polskie.
Idziemy.
Ja się stąd nie ruszam, jest cudownie. W końcu nie wieje.
I jeszcze 3,5 godziny do dołu. Dół, góra, dół.
No to schodzić to można. Trzeba się wspomóc. W tym oto termosie jest mikstura, która się składa z herbaty, a chyba głównie z rumu z Wysp Kanaryjskich, który przywieźliśmy, który przywiózł nam mój kolega Tomek z pracy. Dzięki, Tomek.
Proszę bardzo, na zdrowie.
I twoje zdrowie. Jeszcze 3 godziny, przed zmrokiem nie zejdziemy. Będzie się działo.
Gdzie jest krzyż?
Tam jest! Na Tarnicy. W ogóle słuchajcie, moje laictwo nie ma granic. Właśnie się dowiedziałem, że Tarnica jest najwyższym szczytem Bieszczadów polskich. Dramat, Kasia, ubolewaj nade mną.
A pamiętasz wysoko?
1346.
Brawo. A w górach nie ma już nikogo. Niebo nas straszy niepogodą. Lato do ciepłych stron umyka. W skłębionych chmurach i strumykach. Na niebie mokrym od jesiennej słoty koczuję tabor żalu i tęsknoty, a drzewa pogubiły liście.
Schodzimy, schodzimy, schodzimy i końca nie widać. Ale fajnie jest zobaczyć Bieszczady też pod osłoną nocy czy wieczoru, jak to nazwać. Szczególnie, że już w ogóle nie ma ludzi. Rozpoczął się drugi dzień, piękne słoneczko nas przywitało i zaraz Kasia wam powie, gdzie dzisiaj idziemy.
Dzisiaj idziemy na Połoninę Wetlińską i Caryńską.
No i słuchajcie, udało się złapać stopa. <laughs> Kasia, jak to było?
Dokładnie. Złapaliśmy stopa, spotykając znajomych ze studiów. <laughs> I sprawa jest ciekawa, bo Marta robi GSB, a Patrycja robi Koronę Gór Polski.
No, więc taki trochę szukany.
Obejmuje 28 szczytów, które są najwyższymi szczytami wszystkich pasm górskich w Polsce. Z każdej góry pobieramy pieczątki, czasami są takie specjalne skrzyneczki. Na górach, akurat na Tarnicy dostaliśmy przy wejściu do parku.
Aha, czyli w Bieszczadach to jest Tarnica, tak?
W Bieszczadach jest Tarnica, no to najwyższe oczywiście są rysy, które zostawiam na przyszły rok.
O ja, robi robotę, co?
No lepsza pogoda nam się nie mogła trafić. Idziemy na górę. Patrzcie, jakie słońce.
Co dziewczyny, znowu mały postój.
Zasłużony.
I co, jeszcze przed nami jedna połonina, czyli trzeba zejść, żeby wejść z powrotem. I w takich chwilach się człowiek zastanawia, po cholerę ja sobie to robię. No ale na górze już zmieniam zdanie.
Jakbym chodziła tak codziennie, to bym miała taką piękną pupę.
<laughs> I tak masz piękną.
<laughs> Tak. Byłaby jeszcze piękniejsza.
A w ogóle to Kasia mnie tak zaraziła miłością do gór, bo wcześniej to jak taki... No, bo wcześniej...
Nie mówiłeś mi.
No widzisz, no wszystko na wizji się okazuje prawdą. Wcześniej jako taki miłośnik górski to tylko chodziłem w Tatry. Nie byłem w Sudetach, nie byłem w Bieszczadach. Dopiero wszystko w sumie w zeszłym roku było pierwszy raz. Ale właśnie o to chodzi, żeby jednak coś zobaczyć, żeby gdzieś wejść, żeby się zmęczyć. Czemu człowiek dąży do takiego zmęczenia fizycznego? W sumie, no.
Nie wiem. <laughs> Ale robimy to.
Lubimy to, tak. Lubimy się męczyć. Dawaj. O, tam jest jeszcze kilka złotych drzewek. Zaczęliśmy trzeci dzień. Ostatni, bo już mamy zakwasy. <laughs> I musimy się wyrobić na autobus, więc tak, dzisiaj planujemy sobie z Ustrzyk pójść niebieskim szlakiem na Wielką Rawkę. Jeżeli się uda, to jeszcze dojdziemy na Krzemieniec, na trójstyk granic. Cofamy się i przez Małą Rawkę, przez schronisko pod Małą Rawką do drogi. Łapiemy stopa do Ustrzyk i jesteśmy w domu. Prościzna.
W rozstrzelanej chacie rozpaliłem ogień. Z rozwalonych pieców pieśni wyniosłem węgle.
No, jesteśmy na trójstyku granic, na Krzemieńcu. Tutaj mamy Ukrainę, tam Słowację, a tu Polska i polska dziewczyna.
Święty Mikołaju, Jak to było, jakie pieśni śpiewano, gdzie się pasły konie, święty Mikołaju. Opowiedz, jak to było, jakie pieśni śpiewano.
Mogłem cię na pierwszą randkę zabrać w Bieszczady, od razu byś była moja.
Nie na pewno.
No. Być może zauważyliście, że ten film różni się jakościowo troszeczkę od naszych poprzednich. Pożyczyliśmy kamerkę GoPro, na którą zbieramy, którą chcielibyśmy mieć, żeby nagrywać jak najlepsze filmy na YouTube.
Jeśli chcielibyście wesprzeć nas przysłowiową krwawą, link do wsparcia znajdziecie pod opisem.